Dzień dobry e, Państwu. Dzisiaj właściwie mamy bardzo namacalny przykład tego, że jak pani prezydent Aleksandra Dulkiewicz e, określała obowiązki wiceprezydentów, to chyba nieprzypadkowo akurat panu prezydentowi Piotrowi Borowskiemu przypadły dwie działki, między innymi komunikacji, transportu publicznego i ekologii, bo dzisiaj te elektryczne autobusy właśnie to łączą. Łączą tą ekologię z transportem publicznym, na którym nam bardzo zależy jako miastu, jako radnym, żeby on się harmonijnie rozwijał i żeby był nowoczesny i ekologiczny. Stąd nasza radość, że przecież nie tak dawno spotykaliśmy się na konferencji, gdzie były podpisywane kontrakty na te autobusy, a dzisiaj już mamy je w Gdańsku, w gdańskich barwach, w gdańskiej tapicerce. Także od przyszłego tygodnia będą się cieszyć również naszych mieszkańców. Cieszymy się z tego niezmiernie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan radny Wojciech Błaszkowski.
Szanowni Państwo, dzisiaj można powiedzieć, że trochę deszczowy dzień, ale chyba w sensie komunikacyjnym to świeci cały czas słońce, zresztą akurat zaświeciło, więc myślę, że możemy być radośni. Drodzy Państwo, ale ja chciałem bardzo serdecznie podziękować dzisiaj. Chciałem podziękować pani prezydent, bo pani prezydent jest taką osobą, no nie ukrywajmy, w obszarze polityki bardzo nietypową. Ona lubi chwalić kogoś i lubi dowartościowywać kogoś, a nigdy nie chwali siebie. Więc ja chciałem bardzo serdecznie pani prezydent podziękować, bo wiem, że pani prezydent jest matką chrzestną tego przedsięwzięcia. Ja chciałem podziękować oficjalnie w imieniu swoim własnym, ale w imieniu studentów, z którymi pracuję i z którymi ostatnio podjąłem właśnie ten temat tego projektu. I oni prosili, żebym oficjalnie prezyd- pani prezydent podziękował, więc to właśnie czynię. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, brawo. Szanowni Państwo, kiedyś, kiedy przeszliśmy się i stanęliśmy na przykład koło autobusu miejskiego, mieliśmy wrażenie, że zostaliśmy poddani jakiejś petroinhalacji. Mieliśmy zawroty głowy, skurcze żołądka. Dzisiaj, a szczególnie od dzisiaj, kiedy staniemy koło autobusu, możemy nie tylko czuć satysfakcję, ale możemy normalnie oddychać. I za to chyba możemy być, z tego, z tego powodu możemy być rzeczywiście usatysfakcjonowani. Szanowni Państwo, ja chciałem podziękować także wszystkim Państwu, którzy są zainteresowani tematem, tematami ekologicznych projektów, ale także tym wszystkim, którzy są w te projekty w jakikolwiek sposób zaangażowani. Bardzo serdecznie dziękuję.